Sśnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną, czując moc. Jak mam jej wyznać miłość? Jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało? Jest tak zamknięty w sobie Lecz nie uwierzy, że Nie będzie królem skoro ma Królewski ton i gest Miłość rośnie wokół nas Spokojną jasną noc Nareszcie świat Zaczyna w zgodzie żyć magiczną, czując moc. Miłość rośnie wokół nas. Jej zapach jest tuż, tuż. Kochać to, pokonać troski swe.